Jaki jest powód pana kolejnej wizyty?
No właśnie, dobre pytanie, bo byłem bardzo krótko poprzednim razem, tylko na części sesji Rady Miejskiej. Teraz przyjechałem z taką wizytą roboczo, żeby odwiedzić czy poznać też to, czym się zajmują się ludzie w gminie. A mówię tak, nie mówię dosłownie, bo spotkałem kilku bardzo fajnych właśnie na sesji osób, które są aktywne szczególnie właśnie w środowisku wiejskim. A jest to gmina miejsko-wiejska, więc jest co zobaczyć i też niektóre miejscowości czy niektóre lokalne grupy działania nie są tylko lokalne, a są na miarę ogólnopolską, ponieważ wygrywają różnego rodzaju konkursy, które świadczą o tym, że ta aktywność na terenach wiejskich jest duża. Chcę też zobaczyć, jak wygląda środowiskowy dom samopomocy, bo to inwestycja, którą udało się zakończyć w roku ubiegłym. Warto by było to obejrzeć i ocenić, jak to jest zrobione. Będziemy też na lodowisku, na Białym Orliku, więc jest to też program rządowy, więc myślę, że spełnia tutaj te wszystkie zapotrzebowania środowiskowe. Chcę też objechać z panem burmistrzem te inwestycje, które zostały wykonane z tak zwanego programu przebudowy dróg lokalnych i myślę, że to jest potrzebne też dla gminy, żeby ocenić, żeby wiedzieć, jak te inwestycje tutaj zostały ulokowane.
Czy gmina Pasłęk ma szansę na kolejne dofinansowanie z pana budżetu?
Oczywiście zapewne będzie się rozwijał i dom środowiskowy, zapewne też pan burmistrz planuje jakieś kolejne drogi do modernizacji i na to pieniądze są. Natomiast jeszcze chcę powiedzieć, że póki co, to nie tylko w Pasłęku, ale generalnie w całym województwie wszystkie świadczenia z zakresu polityki społecznej są realizowane i mam nadzieję, że tych Tej pomocy będzie potrzeba jak najmniej, co się wiąże z tym, że i gmina, i województwo nie jest zbyt zamożne, jest biedne i tych różnego rodzaju świadczeń socjalnych potrzeba dużo.
Panie wojewodo, odwiedzi pan miejscowość Aniołowo i dwa gospodarstwa indywidualne. Czy często pan jeździ na wieś właśnie z takimi wizytami?
Ja lubię jeździć na wieś, jeśli chodzi o odwiedzanie gmin wiejskich lub miejsko-wiejskich, to wolę zobaczyć, jak wieś się teraz rozwija, jak pieniądze unijne wspomogły rozwój gospodarstw rolnych i jakie są problemy. Rok ubiegły szczególnie był rokiem, kiedy praktycznie byłem w większości w gminach wiejskich, na wsi, bo to rok niekorzystny dla rolnictwa. Deszcze nawalne i gradobicia to spowodowało, że w wielu miejscach województwa były szkody, które trzeba było i szacować, i pomagać rolnikom w osiągnięciu kredytu preferencyjnego.
Panie wojewodo, chciałem jeszcze zapytać o sytuację ekonomiczną na Warmii i Mazurach. No, gospodarka tąpnęła, to jest faktem. W sposób szczególny odczuwa to województwo warmińsko-mazurskie, w którym jest największe bezrobocie w kraju. I chciałem się dowiedzieć, czy rząd, czy pan wojewoda ma jakiś program, ma jakieś propozycje, szczególnie dla młodych ludzi objętych bezrobociem.
Panie redaktorze, rozmawiamy na ten temat bardzo często. Ja powołałem kolegium ekonomiczne, które ocenia koniunkturę społeczno-gospodarczą w naszym województwie. Oceniamy, że kryzys, który był spowodowany i w Europie, i na całym świecie, no, też dotknął województwo warmińsko-mazurskie. No, takie bezrobocie jak w chwili obecnej to jest już dla nas bardzo niepokojące, zarówno w kraju, jak i w województwie. Proszę też zauważyć, że te wszystkie powiaty północne naszego województwa wzdłuż pasa granicznego mają najwyższą stopę bezrobocia. No, najwyższą ma powiat braniewski, czyli ten pas północny, bo jeśli chodzi o sam Olsztyn, mimo że rynek pracy jest też bardzo mały, to bezrobocie tam jest na poziomie do 9%. Jakie podejmujemy wszyscy, jako władze samorządowe i rządowe, jakie podejmujemy działania, ale to przede wszystkim próbujemy namawiać małe i średnie przedsiębiorstwa do inwestowania w specjalnych strefach ekonomicznych. Są to enklawy, które mogą być uaktywnione właśnie pod kątem bezrobocia, ale też i wspieramy duże zakłady. Michelin jest tego przykładem, gdzie powstaje nowa, czy ma powstać nowa linia produkcyjna, gdzie docelowo może zatrudnić około 300 osób. Myślę, że wpływ na to ma słaba koniunktura sprzedaży produktów, które u nas są produktami wiodącymi. Bo oprócz rolnictwa, gdzie ta produkcja jest zawsze obarczona ryzykiem, to jest i przemysł drzewny i meblarski, a koniunktury na ten akurat towar nie ma dobrej ani w Polsce, ani w Europie, ani na świecie. Więc te branże, które są tutaj wiodące, wpadły w pewien dołek, dlatego przedsiębiorcy ten rynek rozszerzają na inne kontynenty nawet, bo wiem, że w przemyśle drzewnym w zainteresowaniu jest Australia, więc to jest w ogóle odległy kraj. I myślę tak, bo część leży po stronie na pewno rządowej, czyli staże, zasiłki, ale zasiłki są tylko i wyłącznie pewnego rodzaju.
No właśnie, a kiedy pieniądze zostaną uruchomione na te formy aktywizacji zatrudnienia?
Wczoraj radiowy komunikat słyszałem, że już resort uruchomił te pieniądze, że zwiększa również na te obszary, czyli też na nasze województwo, więcej tak zwanych pieniędzy na staże, bo głównym dla nas, taką główną bolączką, jeśli chodzi o bezrobocie, to brak możliwości zatrudnienia przez instytucje i różnego rodzaju, i prywatne, i państwowe, ludzi młodych, czyli absolwentów generalnie. I to właśnie to jest najgorsze zjawisko, że ci ludzie nie znajdują na rynku pracy i wyjeżdżają poza granice. I myślę, że rząd w najbliższym czasie, a właściwie resort pracy, podejmie działania dla tych województw, gdzie jest największe bezrobocie, jakąś interwencję. Ja mam pewien pomysł, ja tego nie mogę teraz powiedzieć, ale na najbliższej naradzie wojewodów z tym zwrócę się do ministra pracy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Życzymy owocnego pobytu na ziemi pasłęckiej.
Dziękuję. Dziękuję.